Mimo że bank ma wpisane klauzule do rejestru klauzul niedozwolonych, to nic to nie znaczy, że te umowy są rzekomo ważne.
Cały czas jest to taka naprawdę już tępa propaganda.
Ten well-being pomaga wszystkim tym, którzy pracują dla frankowiczów.
24 godziny na podjęcie decyzji. Dzień dobry, witam serdecznie. Można powiedzieć, szczęśliwy nam weekend nastał, bo mamy dzisiaj 25 czerwca, pierwszy weekend wakacji, ale my nie odpoczywamy, nie pauzujemy. Ze mną w studiu jak zawsze Kamil Chwiedosik.
Dzień dobry oraz Zbigniew Urbański.
I rozpoczynamy najlepszy program o frankowiczach i dla frankowiczów, czyli Express Frankowiczów. Co niedzielę punktualnie o 12:00. Jesteśmy tutaj specjalnie dla Was. Drodzy Państwo, dzisiaj głównym tematem będzie analiza akcji propagandowej banków dotyczącej tego, że banki cały czas twierdzą, że ugoda jest lepsza niż proces. Kamil z łatwością udowodni, że jest to nieprawda, ale zaczniemy od negatywnego ratingu kredytowego EuroRating dla mBanku. Co to oznacza dla kredytobiorców, dla frankowiczów? No bo do tej pory mBank był dosyć stabilnie oceniany w tym ratingu kredytowym, a w tej chwili jest na, ja się nie znam oczywiście, to słychać, ale jest chyba, można powiedzieć, na takim małym minusie, prawda?
Tak. Mhm. Tak, to znaczy to wszystko, jeżeli chodzi o regulatorów i o te wszystkie ratingi, to jest wypadkowa tego, jaką zgodę na własne kapitały czy przekroczenie tych granic kapitałowych otrzyma dany bank, co się mierzy oczywiście, regulator to mierzy pod względem przede wszystkim tych aspektów, które dotyczą tego, jak wygląda spłacalność kredytów, jak wyglądają w ogóle postępowania sądowe, które są wytaczane przeciwko temu bankowi, ich ilość, jakby jaka jest wartość przedmiotu sporu i to się wszystko w ramach jakichś, powiedzmy, tych ocen płynnościowych później bierze pod uwagę. Faktycznie jest tak, że przy polityce przede wszystkim względem frankowiczów, prezesa Stypułkowskiego, o której się już tak naprawdę śmiejemy od wielu, wielu lat, no to pokazuje to, że ona dla frankowiczów oczywiście nic nie wnosi złego, ale dla banku już tak, dlatego że upieranie się od wielu lat przez właścicieli, przez akcjonariuszy mBanku, później oczywiście słowami prezesa mBanku, że wszystko jest w porządku z tymi kredytami, że mimo że bank ma wpisane klauzule do rejestru klauzul niedozwolonych, to nic to nie znaczy, że te umowy są rzekomo ważne, bo to są cały czas słowa, które od wielu lat słyszymy od prezesa Stypułkowskiego, no to właśnie wszystko przekłada się na to, że w ramach postępowania sądowego, które jest wytoczone, później bank musi płacić ogromne koszty. Ja to będę przypominał jak mantrę. W tej chwili rekordowo nasz klient otrzymał 385 tysięcy, ale samych odsetek ustawowych. Jeżeli przemnożymy to razy ponad 200 tysięcy spraw, które jest w ogóle w tej chwili złożonych przeciwko bankom, z tego rozumiem, że około 10% to są sprawy mBanku, plus zwrot nienależnego świadczenia, plus koszty sądowe i wszystkie inne straty, które wynikają z tego procesu, to moim zdaniem prezes Stypułkowski powinien być pierwszym do zwolnienia, bo jeżeli on kilka lat temu zastanowiłby się nad tym, jakie mogą być skutki tej jakby no, upartej strategii, która rzekomo miałaby służyć temu, że frankowicze, słuchając się tego pana prezesa, nie będą pozywali banków, no to generalnie wtedy na pewno z drugiej strony byłaby większa szansa na ugody. Ugody oczywiście realne dla frankowiczów, czyli takie, które opierają się na tym, że to Frankowicz jest pokrzywdzony i to Frankowicz, który powinien jako konsument liczyć na jakiekolwiek zadośćuczynienie czy rekompensatę, to on powinien być właśnie tak traktowany, a nie na zasadzie takiej, że prezes Stypułkowski traktował frankowiczów od wielu lat, może i do dziś tak jest, już dawno nie słuchałem jego wypowiedzi, że to są osoby, które chcą coś wyzyskać na banku, a prawda jest taka, że absolutnie jest zupełnie odwrotnie. To bank na podstawie każdego wyroku, który zapadł w ramach członków społeczności życia bez kredytu, prawomocnie ma stwierdzoną nieważność umowy z powodu właśnie na rażące naruszenie zasad współżycia społecznego przez bank. Wobec tego, no, odpowiadając wprost na to pytanie, co znaczy obniżenie ratingu, to znaczy złe zarządzanie tym bankiem i złe zarządzanie ryzykami. Czy de facto oznacza to coś negatywnego dla frankowiczów? Nie. To oznacza po prostu, że bank będzie musiał dofinansowywać swoje kapitały poprzez jego właścicieli, którzy mają do tego obowiązek i zapewne tak zrobią. Więc tutaj bardziej bym patrzył w kierunku złego zarządzania bankiem i wszystkimi okolicznościami związanymi z nieuczciwymi praktykami rynkowymi banku, które stosował przynajmniej do 2008 roku, bo później również mamy takie sprawy wygrane po 2008, czyli 2009, 2010 i 2011. I to są okoliczności, które powodują obniżenie dzisiaj tego ratingu, czyli to jest to, co się kiedyś wydarzyło i to, co kiedyś bank w sposób nieuprawniony, nieuczciwy oferował konsumentom. Natomiast pamiętajmy, że banki cały czas zarabiają ogromne pieniądze na kredytach złotówkowych z uwagi na mechanizm wysokich marż i rosnących stóp procentowych, co prowadzi do tego, że niejedną osobę widziałem, która jeszcze 2 lata temu miała ratę kredytową kredytu złotówkowego 4000, a dziś ma 9000, przy czym ten wzrost o te 5000 to jest 100% zysku banku, bo jest to rata odsetkowa, która prowadzi właśnie do zysku dla banku.
Natomiast sam bank nie drży w posadach, jego ocena pozostaje na niezmienionym poziomie BBB-, o ile się nie mylę.
Tak. Tak. No, te ratingi to powiedzmy, że są mniej istotne, bo to nie są ratingi, które prowadzą do zagrożenia upadłością. Bardziej chodzi o te kwestie inwestycyjne, natomiast to wszystko dla zwykłego zjadacza chleba nie ma większego znaczenia. Pamiętajmy, że nawet Getin przez wiele lat miał najniższy rating i się nic z tym nie działo.
Drodzy Państwo, Kamil, chciałbym Cię teraz poprosić o podanie kilku przykładów, dlaczego <laughs> to, co twierdzą banki, ugoda nie jest lepsza od procesu, od pozwania banku, bo jest to prawda, którą głosisz od wielu, wielu lat, a banki swoje wykorzystują do tego media. Cały czas jest to taka naprawdę już tępa propaganda, wmawianie ludziom, frankowiczom, że ugoda jest lepsza. Ja niedawno zadzwonił do mnie mój znajomy, słuchaj, który leżał w szpitalu, żona do niego zadzwoniła i powiedziała, że bank dał im 24 godziny na podjęcie decyzji. Po tych 24 godzinach ich propozycja ugody będzie nieważna.
No, znaczy to jest typowa
A ona była tak niekorzystna, że szkoda słów. Zresztą trafił do społeczności ŻBK ten znajomy też.
Tak. Znaczy no to jest ewidentnie próba kolejnych manipulacji i wystawiania frankowiczów na presję czasu. Myślę, że nauczeni tym jakby całym mechanizmem działania banków i ich departamentów, które się tym zajmują, czyli właśnie wprowadzania takiego niepotrzebnego stresu, które miałby rzekomo być jakąś super ofertą, czyli jeżeli mamy jakąś ofertę, którą proponuje bank, no to tak samo jak przy udzielaniu kredytów przecież bardzo często było, że frankowicze mówią, że musieli podpisywać dziś albo jutro umowę, bo ta oferta była już później nieaktualna, tak?
Tak.
I to właśnie powodowało, że ktoś w zaufaniu do banku podpisywał niekorzystną umowę na lata. I oczywiście można zarzucać, że trzeba było sprawdzić, trzeba było przeczytać, tylko że wtedy raczej ludzie ufali w nadzór, ufali w to, że banki są instytucjami zaufania publicznego, co oczywiście okazało się nieprawdą. I teraz merytorycznie. Przede wszystkim, i tu trzeba zaznaczyć, że żadna ugoda, którą od dzisiaj proponują banki same z siebie, nie zakłada takiego uczciwego rozliczenia w oparciu o to, że to konsument jest pokrzywdzony. Ba, banki cały czas wychodzą z założenia, że to bankom należy się jakiekolwiek prawo za korzystanie z kapitału, czy też jakieś inne bardzo podobne roszczenie, mimo że przecież mamy wyrok TSUE, który zupełnie mówi odwrotnie. My w ramach społeczności Życia Bez Kredytu przedstawiamy zawsze oferty, które naszym zdaniem są korzystne dla frankowiczów w ramach mediacji i w ramach naszego nowego działu, który powstał. Uważam, że banki przyzwyczają się do tego, że tylko i wyłącznie na tych warunkach, które my proponujemy, mogą podpisywać zawrzeć ugodę z naszymi frankowiczami i dopiero wtedy pewnie przyjdzie taki moment, że w ramach postępowania sądowego spiszemy taką ugodę sądową, która będzie bezwzględnie wskazywała na to, że ta umowa od początku była nieważna i wobec tego umowa nie wywołała żadnych skutków prawnych, bo pamiętajmy, że banki za wszelką cenę chcą podpisać aneks, żeby pozostawić tę umowę w mocy, w jakiś sposób ją jednak tylko modyfikując, po to, aby później mieć cały czas ważny wpis do hipoteki i tak dalej, i tak dalej. No tutaj też nie będziemy wchodzili już w takie szczegóły, bo to jest strategia banków, która w zasadzie mało nas interesuje, my po prostu nie przyjmujemy tego rodzaju propozycji. Liczę gorąco i to jest też apel do całej społeczności banków i do powiedzmy indywidualnych nawet zarządów tych banków czy rad nadzorczych, żeby zastanowiły się nad tym, czy warto jest iść w grupie zgodnie z tą całą tendencją, którą widać w Związku Banków Polskich, czy też przewodniczącego KNF-u, którzy namawiają bardzo mocno takie akcje propagandowe, które nomen omen powodują dalsze koszty, a na pewno nie przyniosą żadnych skutków, przynajmniej od wielu lat, czyli w zasadzie od 3, jak powstała ta propozycja, nasi członkowie społeczności Życia Bez Kredytu po prostu nie zawierają takich ugód, bo one są skrajnie niekorzystne i daleko im do tego, co można wygrać w ramach postępowania sądowego. Dlatego jedna rzecz, która powinna zakończyć te postępowania sądowe wcześniej, to jest jednak merytoryczne podejście do spraw. Banki już wiedzą dokładnie, ile przegrywają na każdym pojedynczym procesie i mogą sobie policzyć, co na podstawie ugody, na podstawie mediacji mogą uciąć sobie z kosztów, bo my na pewno nie odpuścimy naszych głównych roszczeń, bowiem te umowy są nieważne i na podstawie nieważności umowy możemy się dalej dogadywać, a nie na podstawie jakichś aneksów, które powiedzmy są obwarowane jednak dalszymi ryzykami dla frankowiczów.
Po więcej informacji na temat tych ugód, na temat tego, jak niekorzystne, jak bardzo niekorzystne są te ugody dla frankowiczów, zapraszam serdecznie na naszą stronę Życie Bez Kredytu. Tam znajdziecie pełną analizę tego, jak bardzo opłaca się pozwać bank, a jak nie warto pójść na ugody. Jeżeli macie Państwo do Kamila jakieś pytania, to oczywiście zachęcam. Piszcie nawet w komentarzach pod tym filmem, piszcie maile, czy na naszym blogu. Kamil z pewnością chętnie odpowie na każde pytanie, bo Kamil to człowiek zrelaksowany, wysportowany, ale pełen energii, chociaż ostatnio troszeczkę zmęczony, bo za nami już pierwszy obóz Wellbeing, Camp Wellbeing, który odbył się w Tel Awiwie. Było cudownie, było fantastycznie, emocjonująco, ale było też męcząco, bo no ciężko tam trenowaliśmy, można tak powiedzieć.
No, pogoda może powiedzmy tak, że mimo wszystko była sprzyjająca, można było sobie wybrać takie godziny poranne albo wieczorne, że można pobiegać i poćwiczyć. No, jest niesamowite to, jak w Izraelu dużo osób uprawia sport. Przed hotelem widać na promenadzie od w zasadzie 6 rano biegi, później cały wieczór też każdy biega w jedną i w drugą stronę, tak jakby gdzieś za komuny trzeba było na kolejkę zdążyć po mięso. Natomiast to jest mnóstwo siłowni zewnętrznych, czyli w zasadzie, no nie wiem, to co kilkaset metrów jest siłownia, gdzie można ćwiczyć i no to oczywiście też trochę wynika z tego, że tam jest bardzo dużo osób, które mają tą służbę wojskową, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, wobec tego też oni są przyzwyczajeni do takiego życia, ale to pokazuje też de facto, że warto jakby, aby niwelować ten stres, jednak zbierać te dobre nawyki. Ja oczywiście daleko mi do tego, żeby być wysportowanym, tak jak mówisz, bo to jeszcze już nie ten czas, kiedy człowiek w swoim życiu miał dosyć więcej przestrzeni i lepsze zdrowie na to, żeby uprawiać jakiś tam sport, czy zawodowo, czy półzawodowo, czy w ogóle, żeby mieć czas na to, ale ewidentnie na dzień dzisiejszy faktycznie ten well-being pomaga wszystkim tym, którzy pracują dla frankowiczów, bowiem dzięki temu, że mają więcej czasu na odprężenie, na zebranie właśnie, tak jak mówiłem, tych dobrych nawyków, na jakby skorzystanie z naszych trenerów, z komór hiperbarycznych, czy z jakichkolwiek innych aktywności sportowych, to zawsze wygląda to później dużo lepiej, jeżeli chodzi o efektywność, no i oczywiście o obniżenie poziomu zmęczenia. Dlatego zarówno wszystkich naszych ekspertów, jak i członków społeczności Życia Bez Kredytu gorąco zachęcamy do tego, aby brać udział w tego rodzaju aktywnościach. Mamy aplikację Prawomocni Pomocnik, gdzie jest kalendarz, gdzie można się zapisywać bezpłatnie na takie aktywności i na pewno uwierzcie mi, że niewiele potrzeba o to, do tego, żeby poprawić swój stan psychofizyczny i wystarczy kilka ćwiczeń, kilka zajęć w tygodniu. Poświęcić na to naprawdę, no ja osobiście poświęcam około 3-4 godzin i naprawdę dużo lepiej się funkcjonuje.
Dobrze, że ten kamp w Tel Awiwie odbył się przed wyrokiem TSUE, bo po wyroku TSUE Kamil ma pełne ręce roboty, tak można powiedzieć, jest rozchwytywany przez prawie wszystkie polskie media. Komentuje na bieżąco właśnie te trzy korzystne orzeczenia TSUE. Kamil, gdzie byłeś, a gdzie nie byłeś? Łatwiej wymienić, gdzie nie byłeś, niż gdzie byłeś, prawda?
Nie, no to bardziej chodzi o to, że to było oczywiste już od momentu, nawet przed samym wyjazdem już były pierwsze wywiady i pierwsze prośby o komentarz tego, co się wydarzy.
<laughs>
Później oczywiście na żywo również dużo komentarzy z Luksemburga. No, później jak zwykle te wszystkie okoliczności, które są istotne dla tego, aby skomentować, jaki to będzie miało wpływ, no to jest niestety Mówię niestety, bo takimi rzeczami powinniśmy się zajmować, frankowicze powinni zajmować się nie tylko przy okazji jakiegoś zdarzenia, ale w ogóle powinni się zajmować w sytuacji, w której mają i czują, że te ich kredyty są nie do końca uczciwe, żeby zajmować się nimi właśnie w każdym możliwym momencie, czy ktoś ma wolne, czy w weekend usiąść i zobaczyć. No oczywiście ja już jestem przyzwyczajony do tego, że po takich wyrokach TSUE te komentarze są później czytane w ilościach setek tysięcy i faktycznie ludzie nabierają, powiedzmy, odwagi do walki. Nie jest to złe, niektórzy mają taki charakter, że potrzebują bodźca, natomiast cokolwiek by nie mówić, zapraszam do po prostu przeczytania tych wszystkich wypowiedzi, które są dostępne na naszym blogu i w sieci i tam możecie również zmotywować, jeżeli ktoś jeszcze nie zabrał się za sprawę swojego kredytu.
Kamil sporo czasu dziennie poświęca na sport, na relaks, także na odprężenie, na pracę, ale także jest obecny na prawie każdej rozprawie, która dotyczy członka społeczności Życie Bez Kredytu. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie są efekty pracy Kamila i całego zespołu społeczności Życie Bez Kredytu, to oczywiście zachęcam do odwiedzenia naszego bloga w zakładce Jak wygrywamy. Na bieżąco aktualizujemy kolejne wygrane sprawy, prawomocne wyroki, a one cały czas są takie same korzystne i jest ich coraz więcej. A to jest cały czas Ekspres Frankowiczów. A przed nami odpowiedzi na pytania internautów, czyli to, na co wielu z Was czeka. Czy Kamil da radę, czy nie da rady? <laughs> No, Kamil oczywiście da radę. Gotowy, tak?
Tak jest.
Kamil, pan Kazimierz napisał: umowa kredytowa na 4 kredytobiorców. W trakcie trwania umowy dwie osoby zostały wypisane z umowy. Moje pytanie brzmi, czy do pozwu powinny iść wszystkie osoby, czy tylko te dwie, które zostały?
No tutaj znowu, jak zwykle, to zależy. Wypisane, ja rozumiem, zostały zwolnione z długu. Jeżeli zostały zwolnione z długu, to czy w sposób bezwarunkowy, czy pod jakimiś warunkami. Co dotyczy też postępowania sądowego, należy zweryfikować, jakie były relacje między tymi dwoma osobami, które zostały zwolnione, jak mniemam, z długu. Czy to było małżeństwo, czy to były osoby, które nie miały wspólnoty majątkowej. Bo jest to istotne z perspektywy stwierdzenia nieważności umowy, zarówno pod kątem tego, czy takie roszczenie się ostanie w sądzie, czyli czy sąd twierdzi nieważność umowy. Jeżeli pozew złożą jedynie ci kredytobiorcy, którzy jeszcze zostali kredytobiorcami i spłacają kredyt, czy też będzie konieczność reprezentacji czynnej, aby jednak wszyscy kredytobiorcy złożyli ten pozew, przynajmniej co do roszczeń dotyczących ustalenia nieważności umowy, ale też zapewne kwestii tego, czy roszczenia finansowe w czasie, kiedy oni byli kredytobiorcami, zostały przeniesione cesją na innych kredytobiorców, czy też pozostały cały czas w ich władaniu, czyli czy też mogą dochodzić tych roszczeń. Czyli generalnie to zależy od relacji między tymi kredytobiorcami, zarówno jakby osobistymi, jak i też związanymi z historią spłat. A druga kwestia jest też istotna, jakie będą roszczenia, bo pamiętajmy, że mamy przesłankową nieważność, mamy nieważność dotyczącą stwierdzenia nieważności w sentencji wyroku na podstawie artykułu 189 KPC, więc w każdej z takich sytuacji indywidualnie to analizujemy i należy po prostu wysłać maila z zapytaniem na info@życiebezkredytu.pl, no i odpowiemy, co w danej sytuacji warto wziąć pod uwagę i co istotne jest dla danego rozstrzygnięcia.
Pani Jagoda napisała: Panie Kamilu, przypadek mojej siostry. Kredyt na mieszkanie. Początkowo miało być to mieszkanie dla siostry, ale zmieniły jej się warunki życiowe. Dostała pracę w innym kraju, więc mieszkanie zostało wynajęte zaraz po remoncie. Czy w takim przypadku będzie brana jako przedsiębiorca? Jakie są szanse na wygraną?
Przede wszystkim związek między wynajmem a byciem przedsiębiorcy nie istnieje, to znaczy można być przedsiębiorcą w rozumieniu artykułu 22 Kodeksu Cywilnego tylko wtedy, kiedy kupuje się nieruchomość w związku z własną działalnością gospodarczą. No tutaj, jak rozumiem, skoro kupowała w związku z własnymi potrzebami mieszkaniowymi, to sąd bada dzień zawarcia umowy i status konsumenta na podstawie artykułu 22 Kodeksu Cywilnego bez problemu będzie miała obroniony. Jeżeli jednocześnie prowadziła działalność gospodarczą, a ten wynajem był w ramach działalności gospodarczej, no to tutaj rodzi się wątpliwość, którą trzeba przeanalizować również indywidualnie. Natomiast co do zasady, mamy przecież uchwałę Sądu Najwyższego, mamy też wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 8 czerwca bieżącego roku, który mówi, że w takiej sytuacji absolutnie nie stoi nic na przeszkodzie, aby daną osobę, która zawierała umowę jako konsument, a nawet później używała tej nieruchomości w ramach działalności gospodarczej w jakimś niewielkim stopniu, uważać, że nie osiąga dzięki temu dalszych korzyści związanych ze statusem konsumenta. Dlatego odpowiedź moim zdaniem na 99%, nie znając oczywiście szczegółów sprawy, jest taka, że wynajem nieruchomości nie ma żadnego znaczenia, zważywszy na to, że sąd musi w ogóle od samego początku określić wszystkie zapisy ex ante z mocy prawa na podstawie chociażby uchwały Sądu Najwyższego 3 CZP 6/21, która powiedziała wprost i bezwzględnie, że takie okoliczności, jakie właśnie mogą wynikać z abuzywności i skutki muszą być obliczone według sądu na dzień zawarcia umowy i taka sytuacja ma miejsce w orzecznictwie, czyli nie ma znaczenia to, co się działo później.
A teraz Kinga Walicka i tu, Kamil, musisz mi pomóc, bo Kinga Walicka, Kasia Urbańska, to prawomocni i pomocni, nie tylko oczywiście one, i prawomocni i pomocni wchodzą w skład ŻBK Assistance.
Mhm.
Czyli mamy teraz, mówimy o prawomocnych pomocnych, który jest wydziałem w Departamencie ŻBK Assistance. Może tak być?
Nie jest to proste.
Nie.
<laughs> Chodzi o to, żeby po prostu jak najbardziej wspierać członków społeczności życia bez kredytu w różnych sytuacjach życiowych, losowych, związanych z postępowaniem sądowym, czy też niezwiązanych z postępowaniem sądowym. Dlatego też na podstawie tych tysięcy już relacji, które posiadamy, Każdy z tych wymienionych osób, jak i też z innych członków naszej społeczności ma swoją rolę, w której się najlepiej znajduje i dlatego też mamy tak duże wsparcie zarówno prawomocnych pomocnych, well-being, jak i też właśnie całego ogólnego działu assistance.
Czyli Kinga Walicka oddaje Ci głos. Posłuchajmy i zobaczmy, co słychać u prawomocnych pomocnych.
Jak niektórzy z Was zauważyli, wystartowaliśmy niedawno z nowym programem wsparcia dla Was, naszych frankowiczów zrzeszonych w grupie Życie bez kredytu. Nie musicie się obawiać, że Wasze pozwy przeciwko bankom zeszły na drugi plan, a nasi prawnicy nagle wszyscy pobiegli na siłownię i zaczęli przerzucać żelazo z kąta w kąt i przestali interesować się Waszymi sprawami. W dalszym ciągu, tak jak i przed startem tego nowego programu wsparcia Wellbeing, macie gwarantowaną 100-procentową jakość naszej obsługi, należytą uwagę i terminowość naszych zobowiązań. Jako liderzy zrzeszający pod swoimi skrzydłami ogromną ilość frankowiczów, czujemy na sobie dodatkowy obowiązek wspierania Was i pomagania Wam, wychodząc poza klasyczne ramy wsparcia, jakie oferuje klasyczna kancelaria. Nie jesteście dla nas kontraktem, umową, cyfrą czy wartością monetarną. Tak postępowały z Wami właśnie banki. My tak nie pracujemy. Dla nas jesteście ludźmi z krwi i kości, z niejednokrotnie niesamowitymi, często smutnymi i przejmującymi historiami. Znamy Was nie po numerze PESEL, tylko z imienia i nazwiska. Ponieważ często rozmawiamy z Wami, wiemy, że duża część z Was boryka się z problemami natury mentalnej i potrzebuje dodatkowego wsparcia, jak i motywacji do działania. Rozmawiam z Wami codziennie. Słucham Waszych historii, oferując swój czas, zainteresowanie oraz wsparcie. Chcę podkreślić, że jestem tu dla Was i staram się sprostać Waszym oczekiwaniom. Dlatego właśnie stworzyliśmy najpierw program Prawomocnych Pomocnych, a następnie nasz najnowszy program wsparcia i motywacji dla Was pod nazwą Wellbeing, czyli po prostu zadbaj, zadbaj o swój dobrostan. Chcemy z powrotem wepchnąć Wasze życie na dobre tory, abyście odetchnęli trochę swobodniej, zobaczyli szerszą perspektywę i uwierzyli, że koniec jest już blisko. Mamy świadomość, że proces sądowy może być dla Was przytłaczający, jak i sam okres oczekiwania na werdykt. Aby w jak najlepszej formie przejść ten etap w Waszym życiu, dobrze jest oczyścić głowę, wprawić ciało w ruch, poruszać się trochę i dotlenić. A jak nie lepiej to zrobić, jak z ludźmi, którzy przechodzą, czy wręcz przechodzili podobny proces i Was dobrze rozumieją?
Dokładnie dlatego powstał ten program Wellbeing, bo wiemy, że Wy go potrzebujecie. Dla Was go zresztą stworzyliśmy i dla Was go przetestowaliśmy. Tak naprawdę to ja testuję go dla Was codziennie. Dzięki Wellbeing zaczęłam regularnie się ruszać i chodzić do naszego trenera Janka. Wprawiam w ruch każdą część swojego ciała. Skaczę, pląsam i robię to z uśmiechem, bo jestem wśród ludzi, którzy nie tylko mnie rozumieją i wiedzą, przez co przechodziłam jeszcze nie tak dawno, ale którzy są profesjonalistami w swoich dziedzinach i nie narażą mojego zdrowia na kontuzję. W komorze hiperbarycznej leżę przez godzinę, wdychając czysty tlen pod ciśnieniem, nie tylko dotleniając organizm, ale także zwiększając jego wydolność. Wejście na czwarte piętro bez windy nie jest już dla mnie wyczynem, jak to było kiedyś. Dodam też, że taka sesja w komorze hiperbarycznej jest zbawienna również dla mojej skóry. Jest to świetny sposób na jej odmłodzenie i zabranie kilku lat z licznika. Jeśli borykacie się z kontuzjami z przeszłości, to i tu mamy dla Was rozwiązanie. Magiczne dłonie naszej fizjoterapeutki Moniki rozluźnią każdy mięsień i pomogą wrócić do pełnej sprawności. Bez względu na to, czy mieliście wcześniej kontakt z zajęciami jogi, czy też nie, warto też spróbować. Nasza nauczycielka Zosia pomoże Wam rozciągnąć każdy mięsień i wzmocnić wszystkie newralgiczne partie ciała. Warto się zapisać do naszego nowego programu i podjąć wyzwanie. Wystarczy ściągnąć aplikację Prawomocni Pomocni, zarejestrować się i zgłosić chęć uczestnictwa. A możecie wtedy śmiało działać, zapisując się na różne zajęcia i sesje. Ja spróbowałam i cały czas korzystam. Szczerze mówię, warto. Kiedy ostatnio ktoś zaoferował Wam coś wartościowego za darmo? Właśnie, więc korzystajcie i nie marnujcie czasu.
Dziękuję serdecznie Kindze. Drodzy Państwo, to był ostatni punkt naszego cotygodniowego programu. Widzimy się już za tydzień. Kolejny weekend wakacji. Rozmarzyłem się troszeczkę, ale my będziemy punktualnie w niedzielę o 12:00. Do zobaczenia.
Pozdrawiam. Do widzenia.